Profesor Gary Small, wybitny amerykański neurolog, udokumentował zmiany zachodzące w mózgu na skutek umiarkowanego nawet używania internetu. Stwierdził zmiany w przedniej korze mózgowej. Chińscy naukowcy twierdzą, że mózgi osób uzależnionych od internetu wyglądają dokładnie tak, jak uzależnionych od alkoholu czy narkotyków. W mózgu siecioholika powstaje nietypowa biała substancja, którą wytwarzają komórki nerwowe, a w efekcie przyspieszeniu ulegają procesy zachodzące w mózgu w strefach odpowiedzialnych za między innymi naszą uwagę i kontrolę przepływu informacji. Zdaniem naukowców zmiany mózgowe mogą też powodować wiele zaburzeń zachowania, na przykład braku zahamowań w realnym świecie. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, a to program BookTube, w którym prezentuję Państwu bardzo dobre książki, dobre, a czasem te złe. A to wszystko dzięki temu, że wspierają Państwo finansowo, a także polubieniami, subskrypcjami i udostępnianiem linków kanał P C H dwadzieścia cztery T V, na którym można znaleźć sporo dobrych programów, audycji i wywiadów. Prezentowałem Państwu w zeszłym roku w BookTube ważną książkę Cyfrowi niewolnicy – Transhumanizm w praktyce świętej pamięci profesora Grzegorza Osińskiego, fizyka kwantowego, informatyka i kognitywisty. Jesteśmy świadkami gwałtownego rozwoju technologii cyfrowych i choć są one z nami już od kilku dekad, to nie w pełni jeszcze zdajemy sobie sprawę z tego, jakie negatywne, oprócz tych niewątpliwie pozytywnych, skutki ze sobą niesie ich wtargnięcie w nasze życie. Stąd ważne są publikacje fachowców, jak ta profesora Osińskiego, które pozwalają nam zgłębić ten fenomen nie tylko od strony technicznej, ale także wyjaśniające, kto za tymi technologiami stoi, do jakich celów są one wykorzystywane, jak te technologie wpływają na nasze zachowania i relacje z ludźmi, a także na nasze zdrowie, w tym zdrowie psychiczne. Nie bez znaczenia jest szerzenie przy tym niebezpiecznej ideologii transhumanizmu, która jest kolejną próbą budowania świata nie tylko bez Boga, ale wręcz grania Stwórcy i to takiego, który większość populacji traktuje mniej więcej tak, jak to pokazano w filmie Matrix, jako rodzaj co najwyżej żywego komponentu większej machiny. Wybrana elita ma natomiast doświadczyć wiecznej szczęśliwości w cyfrowym raju. Problem zagrożeń związanych z rozwojem technologii cyfrowych podejmuje też ksiądz profesor Andrzej Zwoliński w książce pod dość charakterystycznym tytułem Cyberpułapka – jak internet, sztuczna inteligencja i wirtualna rzeczywistość skutecznie niszczą cywilizację. Publikacja ukazała się nakładem wydawnictwa Fronda. Z niej też pochodzi przytoczony na początku fragment o zagrożeniach związanych z uzależnieniem od internetu. Ksiądz profesor prezentuje tu spojrzenie teologa, socjologa i sektologa. Stąd nie bez przyczyny, oprócz różnych innych źródeł naukowych, pojawiają się tutaj nawiązania do dokumentów kościelnych i nauczania papieży, które dotyczy nowoczesnych technologii cyfrowych, mediów i relacji człowieka do zdobyczy techniki, a także ich wpływu na życie duchowe i stosunek do samego Stwórcy. Jak widać, jednym z poruszonych w tej publikacji tematów jest problem uzależnienia od internetu. Matt Walsh, amerykański publicysta katolicki i konserwatywny, w prezentowanej w BookTube książce Kościół Tchórzy zwracał na przykład uwagę na to, jak uzależnienie od internetu może tak naprawdę wpływać na naszą relację z Panem Bogiem. Jak ciężko jest nam odstawić choćby na pięć minut smartfona, by się pomodlić. Ręka po prostu sama się wyciąga, by sprawdzić, co tam słychać na Facebooku, czy ktoś już polajkował nasze zdjęcie na Instagramie, a może otrzymaliśmy jakąś niezwykle pilną wiadomość na naszej skrzynce e-mailowej. Internet wkroczył w nasze życie jak narkotyk, który wszyscy dookoła, i to zarówno dorośli, młodzież, jak i dzieci, zażywają w dużych dawkach i nie wyobrażają sobie już bez niego życia. Internet wpływa na nasze postawy, opinie, steruje naszymi emocjami i naszym stosunkiem do drugiej osoby i do świata. Codziennie jesteśmy zalewani potokiem informacji, których nie jesteśmy w stanie przetworzyć. To, co głupie, nieistotne, miesza się z tym, co ważne, wypychając najczęściej to ostatnie poza pole naszego widzenia, mamiąc nas kolejną pustą błyskotką. Ksiądz profesor Zwoliński pisze: Najbardziej istotne zagrożenie płynące ze strony cyberprzestrzeni dotyczy wpływu internetu na jednostkę, jej sposób przeżywania świata i rozumienia własnego życia. Na temat wpływu internetu na życie psychiczne poszczególnych ludzi panuje dość duże zróżnicowanie poglądów. Niektórzy podkreślają, że już można zauważyć objawy internetowej choroby. Przejawia się ona w depresjach psychicznych i zaburzeniach kontaktu z innymi ludźmi. Z nowych zjawisk w grupie uzależnień za szczególnie niebezpieczny uważa się syndrom I A D, Internet Addiction Disorder, oraz zazwyczaj współwystępującą z nim padaczkę ekranową. Syndrom I A D charakteryzuje się wewnętrznym przymusem bycia w sieci, któremu ulega statystycznie dziesięć do dwudziestu procent użytkowników. Liczba godzin spędzonych przed monitorem przekracza sześćdziesiąt tygodniowo, niekiedy nawet drastycznie więcej, do około stu dwudziestu. System I A D, a może należałoby to czytać jako system jad, bo wygląda na to, że cyberprzestrzeń zatruwa życie wielu ludzi, być może gorzej niż choroba alkoholowa i nie mniej niż narkotyki. Niszczy nasze relacje z Panem Bogiem, ale także z innymi ludźmi, choć niby ułatwia z nimi kontakty na odległość i to w czasie rzeczywistym. Ksiądz profesor Zwoliński powołuje się między innymi na polskie badania nad młodzieżą z roku dwa tysiące piątego, które, cytuję, potwierdzają, że internet nie stał się wystarczającym instrumentem do kreowania więzi międzyludzkich i budowania relacji między jego użytkownikami. Koniec cytatu. Co ciekawe, okazuje się, że także w tej dziedzinie ilość w żaden sposób nie przekłada się w jakość. Oto czytamy, iż, cytuję, psychologia szacuje, że liczba osób, z którymi człowiek jest w stanie nawiązać prawdziwe relacje, jest ograniczona do stu pięćdziesięciu. Nadmiar kontaktów prowadzi do ich powierzchowności i tymczasowości. Wobec stupięćdziesięcioosobowej grupy jednostka jest w stanie w miarę racjonalnie strzec swojej intymności i prywatności. Koniec cytatu.
Zwiększanie bez limitu ilości znajomych w sieci, co według danych przytoczonych przez księdza profesora robi ponad dziewięćdziesiąt procent amerykańskich uczniów i studentów, w Polsce pewnie dane są zbliżone, zwłaszcza obecnie, nie oznacza budowania trwałych i prawdziwych relacji międzyludzkich, które tak naprawdę weryfikuje tak zwany real. Innym ważnym zagadnieniem i problemem, jaki podejmuje w swojej publikacji ksiądz profesor Zwoliński, jest szerzenie przez internet kultury bez wstydu. Autor przytacza najpierw opinię psychologów o znaczeniu wstydu, a także klasyczną definicję wstydu Arystotelesa i Karola Wojtyły, który stwierdza, że, cytuję, zjawisko wstydu występuje wówczas, gdy to, co z racji swej istoty czy swego przeznaczenia winno być wewnętrzne, wychodzi poza obręb wnętrza osoby i staje się w jakiś sposób zewnętrzne. Koniec cytatu. Sam ksiądz profesor Zwoliński stwierdza, że, cytuję, ogromne zamieszanie w sposobie rozumienia wstydu we współczesnym świecie zostało spowodowane celowymi działaniami, najczęściej o charakterze komercyjnym, posługującymi się sferą intymną człowieka jako towarem. Wynikały one zasadniczo z lekceważenia prawdy o człowieku, z którą łączyła się pogarda dla niej. Rozbudowywana nieustannie i z zawrotnym tempem kultura bez wstydu uczyniła z ciała ludzkiego najpopularniejszy przedmiot reklamowy i towar transakcji handlowych. Co więcej, jedną z form kreowania nowego człowieka jest destrukcja jego poczucia wstydu, sfery intymności i prywatności, wprowadzająca wszelkie treści w sferę publicznej debaty i oglądu, stwierdza ksiądz profesor Zwoliński. Autor Cyberpułapki w swojej książce podejmuje różnorodne zagadnienia związane nie tylko z internetem, ale generalnie z upowszechnianiem się nowoczesnych technologii elektronicznych. Pisze między innymi o tym, że, cytuję, oprócz kultu przedmiotów i kupowania dóbr powstaje swoisty kult informacji, w którym cyfra zastępuje refleksję i zajmuje umysł. Koniec cytatu. Zgłębia zarówno zagadnienie samotności w sieci, wirtualnej rzeczywistości, sztucznej inteligencji, jak i niby miłości w cyberprzestrzeni. Daje też sporą garść ciekawych informacji na temat rozwoju różnorodnych technologii, jak i koncepcji, które zostały wdrożone dużo później w życie.
Jedną z takich ciekawostek jest to, że sam termin sztuczna inteligencja pojawił się według informacji autora jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku w opowiadaniach o samolotach, które porozumiewają się ze sobą w hangarach i same wzbijają się w powietrze. Dopiero w latach sześćdziesiątych stał się to pełnoprawny termin naukowy. I na koniec jeszcze jedno. Nie chodzi w tym wszystkim o to, by demonizować nowoczesne technologie. Jednak nie należy też przymykać oczu na zagrożenia z nimi związane i na to, jak wykorzystują je ludzie pozbawieni skrupułów i zasad moralnych. Jak pisze jeszcze we wstępie ksiądz profesor Zwoliński, cytuję, Kościół w swoich wskazaniach na temat techniki nie neguje wartości postępu technicznego, lecz wysuwa zastrzeżenia przed uznaniem jej moralnej neutralności. Wykorzystywanie możliwości nowoczesnych technologii powinno się odbywać w sposób przynoszący wszystkim obiektywne dobro. Dobro powinno być skierowane nade wszystko na człowieka. Racje techniki nie mogą dominować nad racjami etycznymi. Dzisiaj w krótkim przeglądzie dwie biografie i to biografie dwóch różnych postaci historycznych, które miały zasługi na odmiennych polach działalności ludzkiej. Pierwsza z nich to Antonio Gaudi, Boży Architekt, autorstwa Patryka Sbalchiero, doktora historii, wykładowcy i autora wielu książek. Autor w swojej książce, cytuję, kreśli portret duchowy człowieka, który swoje życie i swoją sztukę ofiarował Bogu. Artysty, który odrzucał blichtry i uznanie współczesnych, wiódł proste życie, stronił od poklasku. Koniec cytatu. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa W Drodze. Druga rzecz to Żółkiewski, pogromca Moskwy, biografia autorstwa profesora Wojciecha Polaka, opublikowana nakładem wydawnictwa Biały Kruk. Jak pisze autor we wstępie, nie można być patriotą bez znajomości historii własnego kraju i bez fascynacji tą historią. Hmm. W ostatnich czasach próbuje się chyba niszczyć tę fascynację historią własnego kraju. A przecież hetman Żółkiewski to postać, przed którą drżeli Moskale, bowiem nasz bohater rozgromił Rosjan wielokrotnie, a pod Kłuszynem wprost zdemolował ich oraz wspomagających Moskali Szwedów. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem!